Jeszcze raz.
Siema jeszcze raz, to się wytnie.
Najmocniej przepraszam, że tak długo do ciebie jadę, bo to już są produkty gotowe do zmacania.
Ty to jedziesz do mnie od miesiąca, mordko, ale dobrze jest, jest dobrze, bo my wcześniej dwa miesiące robiliśmy, więc gdzieś mamy remis, nie?
O Jezu, wiem. Ale... Ry... No i ten rysunek i wszystko mi się strasznie podobało, ludziom też. No pokazuj, co z tego wyszło.
Ty, a te trzysta, a trzysta siedemdziesiąt powiedz coś.
Miałem ci przynieść ze dwadzieścia rodzajów stworzeń i mieliśmy coś wybrać.
No i się z dupy dałeś.
Dobra, to najpierw pięćdziesiątka, a później będzie siedemdziesiątka.
Dobra, lecimy, chodź.
To już zardzewieć zaczęło.
Nie no tak, nie no dobra, nie będziemy takiej antyreklamy lakierni proszkowej quick coloru robili, nie? Bo Mareczek dobrze ogarnia.
<laughs>
Chodź.
Oj, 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 to jakieś specjalne miejsce jest. Patrz, flesza zapierdzielę.
Tak, i próbujemy ludzi za to, że za późno przyjeżdżają. No co, wahaczyki.
A, już pomalowane, o kurde, mogłem sobie, a w przyszłości będę mógł sobie wybrać inny kolor, chociaż ten mi się bardzo podoba, taki stalowy jest.
Yy, teoretycznie będziesz mógł.
Pani to z tym takim co asymetrią. Jest asymetria!
Tak, jest z asymetrią, no.
O kurwa.
Nie no, wszystko co gadaliśmy jest.
Obłęd.
Coś ci powiem o nich. Są ładne, piękne.
I widzę, że są takie wyuzdane lekkie chyba.
Nie, no są spoko, nie?
A chromolibden?
Eee, słucham? No kurwa, szanujmy się. Są strasznie mocne.
Czyli tak.
Są strasznie mocne, nie wiem, czy, nas, na, nie wiem, czy następne nie będą trochę mniej mocne, tak ci powiem, bo...
A może aż za mocne. Może dać trochę mniej mocne, żeby to się bardziej gięła, buda się mniej gięła, jak się wypierdoli w barierkę przy trzystu na godzinę.
Tak, bo jest, to chyba będzie z cieńszej rurki, ale dobra, słuchaj, stary, jest tak. Trzy rodzaje położenia masz, bo masz przesunięte, czyli możesz zrobić tak, tak, tak.
O kurwa.
I to ci się kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy.
No to mi chodzi. Bardzo mi zależy na tym w siedemdziesiątce, bo ten ma jakieś siedem stopni, a siedemdziesiątka ma tylko cztery i pół stopnia, więc bardzo mi zależy w trzysta siedemdziesiątce, że mocno chuja w tą stronę.
No to będzie. Czyli tu jakby jak przesuwasz na maksa do przodu auta, to masz serię, do wewnątrz to masz e, cofnięty, a do tyłu masz jeszcze bardziej cofnięty w chuj.
Zajebiście. W tym mowa o pięćdziesiątce.
E, tak, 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 tak.
O kurwa.
E, no i co? Poliuretan tak jak chciałeś. Tu są takie śmieszne blaszki, e, które sprawiają, że to się nie będzie zagniatało.
I to twarde. O! Gięło. Że będzie... I o kurwa, zajebiście. O, tu widzę przesunięcie teraz, jak fajnie to widać.
Kumasz? No, dokładnie. O, widzisz, no.
O kurwa, to już jest produkt kurwa finalny, pomalowany wszystko.
Nie, finalny, no a jaki? No ja sobie jaja robiłem, że to zardzewieje. <laughs> Szanujmy się, nie?
<laughs> Wkręcałeś się, ty chujku, ty. Zbuja, to będzie można, przecież taki pedant jestem, jakąś cyferkę se nabić na przykład, żeby tutaj widział z przodu na przykład, że jest zero.
Peniska może, peniska, peniska.
No, o zero to będzie penisek, cipka to będzie na przykład, no tutaj, żeby cyferki były.
Coś można. Znaczy to ogólnie jest prototyp, tak?
Aha. A to jest nie zewka czy aluminium to?
E, więc to było... Nie, to jest aluminium P A, P A dziewięć, czyli jest takie najmocniejsze aluminium dostępne na rynku.
Zajebiście, że lżejsze, bo. Najzajebistsze.
E, I to jest takie prototyp, czyli cięte wodą i na tokarce obrabiane. Finalne dostaniesz z C N C, bo większą ilość zrobimy, ale nie robimy większej ilości przy pierwszym komplecie, bo może jest obrawka.
No kurde, założę do Basi, do... Nie, do swojej założę.
Sworznie są wymienne, ale ja od razu mówię, jakby ktoś kupił te wahacze, trzeba patrzeć na tonaż.
Rewelacja.
Jak tutaj schodzi poniżej trzy i pół, to trzeba aluminium wymienić, bo aluminium wiadomo się wyrabia. I żeby nie było lipy i to będzie dostępne też jako, że tak powiem, zamienna część.
A, i że za luźna jest dziura. Zamienna część aluminiowa.
Sworznie są...
Też, żeby tego nie rozruchać, to można sobie do piekarnika wsadzić, sobie wymienić. Się powiększy, zmniejszy i się nigdy nie rozpierdoli.
Można, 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 ale nie wiem, czy już pierwsze wejście też nie wiesz.
I nie trzeba wtedy na prasie ruchać, psuć. Nie rozciąga dziury. No wiadomo, to tak jak po ciąży, nie?
No, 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 no. Znaczy stresowuje.
Że dziura rozciągnięta, kurwa. Tutaj nie ma jak szwa zrobić, bo to jeden kawałek, kurwa.
No, ale sworznie są seryjne, dobrane od czegoś, które są mocne, zajebiste i będą w miarę tanie.
Spierdoli się, w razie co będzie można i aluminium dokupić, i stworzenie są dokupić.
Tak, i sworznie to jest tam, nie wiem, po sześć dyszek czy coś, czyli to nie będzie, że wiesz.
I są z gumkami.
No nie no, oczywiście, bo to jest zwykłe stworzenie, a tu masz ten adapter, yy...
Nie, bo kurwa jak są zagrawanice, to masz takiego unibola na wierzchu i tam syf gów...
bo to jest łożysko sferyczne, nie? A to jest sworzeń.
A, a.
E, tu masz podkładeczkę, bo, bo sery, sery nie ustalaliśmy, pamiętasz, że jest ta...
Wiem, coś tam chciałeś, takie wzmocnienie jakieś tam jest...
Bo żeby to nie wyleciało, bo jakbyśmy dali zwykłą podkładkę, to to by ci mogło przeciągnąć w ogóle w dół. Wy...
A wiem, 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 wiem.
Wiesz o co chodzi, masz większą dziurkę.
Tak, tak jest.
I by było o, tak by było o.
Bo fabrycznie tak jest. A dobra, kumam, kumam, kumam.
Nie, bo fabrycznie masz kołnierz na...
Nie, mam nakrętkę z kołnierzem.
Masz nakrętkę z kołnierzem, no.
A i daję podkładkę. Że...
A my mamy, dajemy podkładkę i tak jest.
No i jeden chuj nie, nie przejdzie.
Z lasera ciętą jest zajebista. Jeden chuj nie przejdzie.
Wezmę sobie do ręki. Kurwa, seria aluminiowa jest trochę lżejsza, ale mikroskopijnie.
Nie, no. Nie, no lżejsze będą. Znaczy wiesz co, to jest tak, stary.
A i tak jest kurwa lekkie.
Ale będzie lżejsze jeszcze, bo to zmniejszymy może na mniejszą rurkę. Ale stary, no nie przeskoczysz. Cztery śrubki ważą. To są takie niuanse, nie?
No tak. A ja zobaczę, bo może mogę je dwa milimetry skrócić. Nie, nie mogę, bo wystają akurat dwa milimetry.
No, no to jest, wiesz, taka blaszka waży i to wszystko jak się sumuje, no kurwa waży, no.
Mhm. Ale jest mocne i zajebiste. Chociaż wiesz co, gdzieś tu bym osłabił. Mówię, jak się ktoś pierdolnie przy trzystu na godzinę w jakieś kurwa drzewo, no to niby tak, ale, ale będzie większy odzysk samochodu, z którego sobie wyciągnę części, nie?
Ale to i tak umrze. To niech umrze. To... <laughs> Nie, ale wydaje mi się, że te finalne zrobimy, to będzie, bo to jest chyba dwudziestka ósemka, zrobimy z dwudziestki dwójki, bo wyszło chuj mocno, nie?
Ćwiareczkę jakoś będzie trzeba wstawać czy coś. A, to też w chuj mocno. A, bo tu masz te cięcia, kurwa, programowe wyliczenia, chuj.
No, kurwa.
Jezu, jak się to mi się podoba. Że, że ja coś takiego wymyśliłem, a ty na to, a ty to od razu powiedziałeś, a kurwa, ja wiem, ja wiem, ja wiem i jest asymetrycznie, zajebiście, kurwa, ja pierdolę, mnie to jara.
Fajne to jest, nie? Że ty to wymyśliłeś. No, kurwa. O.
A, bo tak będzie odwrócono sto osiemdziesiąt stopni, to będzie jakby na maksa w tą stronę, czy będzie seria?
Na maksa o dziewięćdziesiąt będzie...
Kurwa, obłęd, ale ty masz łeb.
Ale, ale zajebi, zajebisty stół pokazujesz. To jest najładniejszy stół w naszej firmie, który jest z nami osiem lat już.
No kurwa, nie, bo cię, cię, cięte, ale nie spawane.
osiem lat. Czujesz to? Czujesz to, no nie?
No widzę jeszcze podpis twój z podstawówki.
<laughs> Co, bierzemy to do auta, nie?
Jak... No pewnie, ale przyjechałem innym, bo ja przyjechałem Seatem.
No, widziałem, widziałem.
Coś nowego, może mi opowiesz, co tu u ciebie słychać, kurwa, poza wahaczami do Nissana trzysta pięćdziesiąt Z.
U mnie? Nie. Robimy, no.
I pakujecie to i wysyłacie od razu.
Rollbar, rollbar do Jariski gierki wreszcie skończyliśmy.
No tam stoi gierka.
Stoi Jariska, no.
To pokazuj tego rollbara. No dobra.
Idziemy, idziemy. I się okaże, że jest zamknięty, nie ma prądu. I co? I chuj.
I zapalimy go z pychu. A nie.
Tylko, tylko on jest taki brudny po skanowaniu jeszcze.
Posk- o kurwa, coś ty to odpierdolił.
A ro...
Jakieś kropeczki, chujeczki? W jakiś skaner taki macie ręczny?
No tak, bo to... Mamy skaner taki, że...
O ja pierdolę. Ja chciałem kiedyś to zobaczyć w akcji.
No.
Gdzieś na jakichś filmach to widziałem.
Chujowy mamy, mamy taki tani, ale działa. Rollbar jest zajebisty, stary, bo ma tutaj taki krzyżyk.
On jest rozkręcany? Trzeba ciąć budę spawać czy coś?
Rozkręcany, rozkręcany. To jest przykręcane boltem, nie?
O kurwa, czy nie psujemy samochodu?
Nie, nie, nie. I to jest zajebiste, bo te rurki, ten krzyż tutaj, nie wiem na ile go widać w tym, że tak powiem, w tej folii, on ci spina kielichy z tym i ci zajebiście spina budę, bo jak jest zwykły rollbar, który masz tylko górę i on jest skręcany, to to ci będzie się, wiesz, ruszało, nie?
Mhm. Widać chuj. To chuj, to nic nie trzyma. A to jest do, do całych tylnych kielichów jeszcze usztywnia.
No to jest takie rozbudowane w ciul, nie? Jak widzisz.
Ja pierdolę.
To jest taki kurwa kozacki moim zdaniem.
A to jest jeszcze trzeba do podłogi spawać, jak gdzieś?
Do podłogi, na, na, na wylot śrubki, nie? Będą.
O, po prostu.
No. I od spodu, i od spodu podkłada taka duża i spina, nie?
Cztery i szeroka blacha. Zajebiście. I można gumkę jakąś tam wsadzić. Do kielichów jak jest przykręcane? A, do seryjnych górnych mocowania. Akumulator jest wyjęty, więc ja się wpierdolę do środka, bo mnie to bardzo zainteresowało, kurwa.
Ale się fajnie wypiąłeś do mnie. <laughs>
A, nie no. My to babiarze jesteśmy tam, kurwa.
Mogę dupę wypinać. Fajne to mocowanie. Ja pierdolę. Dzieło sztuki. I to u was zrobione i w Polsce zrobione.
I wiesz, w Polsce zdziełano. I zobacz, jest ciasno, jest tak, że tak powiem, na paluszek tutaj.
Fajnie. No tak, żeby to jeszcze jakoś zamontować.
Czyli jest tak, żeby... Jest tak, że stary tyle wchodzi z szybą. Masz tutaj luzu, jak go wkładasz, nie?
O kurwa.
Jest tak mega ciasno?
Ale to przez tę klapę się wsadza, tak?
Nie, przez, tu przez drzwi. No bo nie, tu masz jakby odkręcasz to, to, tylko sterczą te, te rurki, nie?
A, przez drzwi wchodzi. No tak, to sobie odkręcę.
Ale jestem zadowolony, bo to jest pierwszy tak...
Mhm, kurwa, ale dzieło sztuki. Powiedz, a do tego pasy tu można sobie przyczepić?
Tak, no to po to jest. I to jest pierwszy rollbar w naszej firmie, który został zrobiony, skręcany w taki sposób, że stary go w stu procentach w kompie zaprojektowaliśmy, zrobiliśmy szablon do nowego stołu, który zrobiliśmy i kurwa się przykręcił i pasował idealnie.
A, po to... No widzę tutaj, kurwa, kropeczki ponapierdalane.
To było jakby...
Ja pierdolę. Czyli pierwsza taka najgrubsza robota.
I, i to coś takiego, że my go całego zrobiliśmy na stole, nie? W ogóle nie było czegoś takiego, że go tu robiliśmy, tylko on powstał w przestrzeni, stół, zaprojektowaliśmy jakiś tam stelaż, zdjęliśmy i kurwa jest idealnie, nic do poprawki, więc jest, to jest też fajne, bo możemy więcej rollbarów robić na podstawie skanów, więc jest jakiś tam potencjał na rozwój.
A, projekt i stół sobie zaprojektowaliście, stelaż. No. Ja pierdolę. Kurwa. Zajebiście. Po prostu, kurwa, robisz sobie te zdjęcia, kropki, chuje, muje i to widać, że krzywe tego, tamtego.
Tak. Zresztą Mateusz robi, ja nie robię, żeby nie było, że to ja robię.
No nie no, ale tworzy się to...
Bo wiesz, potem by Mateusz obejrzał Coobcio i powiedział, ale ten Cybul wali w chuja, nie?
No kurwa, ty no...
Na przykład.
No robią, składają w fabryce takiego Seata, to kurwa w Chinach robią to, w Ameryce robią to, w Korei robią tamto, w Meksyku tamto, kurwa, opony z Francji.
Tak.
No i chuj.
No.
No i tutaj no współpraca jest, ale efekt finalny i pomalowane i...
No i, no i jakieś tam mocowania kupów zrobiliśmy, coś tam.
A do Yariski?
No, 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 no.
Kurwa, widzisz, ja nie mam Yariski, bo ja to powinienem reklamować takie samochody jak mam. Teraz mam Subaru Forestera.
Ale powiem ci, powiem ci, że trochę dla mnie to jest kondon ogólnie.
Do Subaru coś robicie? Ten wóz? Genialny, ja jeździłem nim.
Jest, prze, jest, ale kurwa nie wiem, albo ja nie lubię tych fed, na, jaki, na jakim kapciu jeździłeś, bo ja tych federali chyba nie lubię po prostu.
Yy, nie, bo federale są takie, że one mają więcej jak pół roku, to się pierdolą totalnie.
One, on się jak, jakbym jeździł na drewnie i wchodzisz w zakręt i jest naj...
Tak, tak, śliskie jak chuj.
podsterowny, zaraz nadsterowny i jest taki...
Yy, to jest lekka bryka, ona powinna mieć dwa bary albo i mniejsze ciśnienie w oponach, żeby to się kleiło. Kurwa, jak jeździłem na torze, to chyba z, z jeden osiem przodu, jeden sześć tyłu na zimno miałem.
No, no. I powinien być ciepły ten federal. A na ulicy jak jedziesz jest zimna opona i jest pizdowata, nie?
Nie, nie dogrzejesz Federala. I Federal ma pół roku, jest kurwa śmieć. W ogóle twardy kutas, nic nie, nie, nie klejący.
Twardy, twardy kutas to trzeba...
Ale wóz generalnie fajnie się jeździ. O te, to moje, kurwa, co to, to, to cały czas było, czy ja to tu wsadziłem?
Ty to wsadziłeś?
Nie, ty to tu wsadziłeś.
Nie, ale ty przed chwilą powiedziałeś, że twardy kutas i właśnie nie wiem, czy taki podniesione rollbary, nie?
No ja ci powiem.
Tylko nie wiem, zakręt, bo...
Nie, twardy kutas jest.
bo...
No wiesz, kurwa. To ale ładnie.
Znaczy, na mnie nie zrobiło to wrażenia, ale może dlatego, że nie miało chipa, bo to ma seryjny silnik, nie?
A i nie miał rollbara, nie było sztywne i dupę zamiatało.
Nie, no tak, tak.
Zwój, a ty do Subaru jakieś rzeczy też robicie?
Na razie nie, ale możemy zawsze coś zrobić.
Nie, o, o kurwa. Do Mazda N C robicie? Coś robicie?
Do N C K całe zawieszenie, rollbary, wszystko.
O kurwa.
A rollbar ci pokazać jaki zajebisty mamy? Chodź.
Nie, to ja to zostawię, piesek, żeby mi tego nie obsrał.
Nie. Pokazać ci rollbar? Nie. Nie.
Nie no, pokazuj, pokazuj.
Bo jest... Jest... To jest rollbar, jeżeli chodzi o Mazdę N C, który jest kurwa absolutnie najlepszy na świecie i mówię to z pełną odpowiedzialnością za moje słowa, stary.
O kurwa, ja wiesz co, zapauzuję, bo mi klatkuje telefon. To chwila pauzę i się znowu widzimy.
No. Live?
Mamy to live, było cięcie, bo mi coś zwalniał telefon, skurwysyn zamulacz.
Mam to live. Dobra, stary, to jest najlepszy rollbar na świecie do N C K z tego względu, że gdyż iż ponieważ, stary.
E, e, to nie jest jakby dane do końca, bo się nie da, ale jest to jedyny rollbar, który jest, daje w pełni funkcjonalny dach, czyli ci się zamyka w stu procentach i robisz wszystkie mocowania plastików, głośników, e, wzmacniaczy, modułów, wszystko co...
A rozbieram tego naszego N C K nawet. A że kabriolet działa. Czy nic nie psuje? Które instrukcje nawet dajecie do tego?
E, tak, tak. No, i to jest stary tak, że...
A, i to seryjna rura, ten chuj taki nad głową wystaje. O, miałem nie przeklinać przy twojej mamie, przepraszam.
Tak, i, i to jest... O, nie, zaraz, zaraz. Y, to jest tak, że nasz rollbar, wszystkie plastiki się spinają i on wychodzi sobie tędy, a drugie zastrzały tędy, nawet winshot zostaje.
O kurde, jestem plastikowy.
Więc jakby dla takiego streeta to jest coś takiego, że po prostu no jest prawie jak seryjne, nie?
Obłęd.
A jednak, a jednak no nie ma tragedii moim zdaniem.
Kurde, a ciężkie, do, dużo ciąża wóz? osiem kilo?
Nie, myślę, że zdychę. No ale, ale dobra, nie no, ty więcej ćwiczysz na siłowni, ja to...
Da. No, taka hantelka, nie no, ale ładne to, kurde, no ładne chłopaki, no rzeczy robicie. I to taki pan, co tak ładnie wszystko oblewa, spawa. Kurde, ile tu elementów. To jak puzzle jakieś takie, że...
No to jest... No to jest chuj, no bo każda spineczka, masz mocowanie każdej spineczki, każdego plastiku. Wszystko po prostu.
Widzę dziureczki. O kurde.
Wszystko, wszystko co seryjnie jest, yy, jest tutaj, nie? Więc jest taki...
Fajnie to. Kurde, niesamowita robota. Nawet się nie mogę nadziwić, że jestem w Polsce. Czy jest to coś... O dobra, o to świadczy o tym, że jestem w Polsce.
O, o, i tablica...
Wyjście ewakuacyjne.
I to jeszcze zamalowane wałkiem, nie? I tablica rejestracyjna tego samochodu.
No. Drut jak chuj, jednym słowem. No nie, no wszystko się zgadza, jestem w Polsce. Stary, jestem dumny, że ciebie znam.
Jest, ale tu jeszcze zobacz, tu jeszcze zobacz, tu zobacz, czekaj, tu zobacz.
Piona, kurwa, ty.
A jeszcze tu zobacz, o, to też tak polsko, nie?
No. Ty.
Jest Polska?
Jeb czarny. Jebać, kurwa, no to...
Jeb, <laughs> jeb, jeb, tak.
A to jest fajne takie, że kurde półprodukty sobie robisz i kurwa, to za granicą takie rzeczy można opierdalać.
No my, my mamy...
W Polsce się więcej sprzedaje, czy za granicą?
My mamy około dwadzieścia procent zysku z Polski.
A, no i wiadomo. Kurwa, ale jakość jest top. Ja pierdolę.
Wiesz, Polak płaci za rollbar do N C K tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych po podwyżkach, które teraz wchodzą, a za granicą sześćset pięćdziesiąt euro i nie mają problemu, nie?
No jest, stale, nie stale. No, lepiej to brzmi.
Więc...
No ale tam, kurde, to jest ten puchar taki, tak dużo tych samochodów, a tam to mniej tego chyba jeździ, mi się wydaje. A my wszystko...
Dużo, w chuj.
Z bujaku. Ja, kurwa, tam gdzieś le, le, leży, le, leżą.
Tyle. Bierz te wahacze, bo nam wyszedł odcinek czterdziestominutowy.
Bo mi na, bo naprawdę mi, kurwa, zardzewieją.
No, a ty myślałeś, że one nie polakierowane będą?
<laughs> No myślałem, że kurwa, do mnie mówisz, ty Kuba, przyjeżdżaj, bo one rdzewieją.
<laughs>
Ja mówię, tak to kurwa, i wiesz. <laughs> Bo myślałem rzeczywiście, że taki prototyp przymierzy do samochodu.
A no jeszcze jedno powiem, że tutaj, nie? Standardzik u nas nie masz lakieru proszkowego, tylko masz to psiknięte akrylem, bo inaczej się śrubki, bo się, się śrubki odkręcają, jak masz proszek, nie?
Mhm. Za dopłatą będziemy robić. Wiem co, wiesz co, ja kurwa kiedyś dyfer malowałem w G T R-ze i mówię, kurwa, czemu mi cieknie z niego olej? Tam było ze dwanaście śrub i cały czas się skurwysyn chuj pierdolony rozkręcał.
No, jest to, jest dokładnie tak jest.
I to nie jest, to, to jest akrylem malowane.
Akryl tutaj, tylko w tym miejscu. Widzisz, jest in, jest czarny.
A, czarny.
Jest po prostu przetrysk.
O.
Nie jest to może super antykorozyjne, ale wolisz, żeby ci to za dwa lata zardzewiało, niż żeby ci się geometria przestawiła. Znaczy ja bym wolał.
Pewnie, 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 pewnie.
Jak chcesz, możemy ci robić wersję z przestawiającą się samodzielnie geometrię, nie?
Fuj. Yy, ja, a, kurwa, to ja można zrobić przestawiającą się, ja mogę sobie papierkiem ściernym od góry opierdolić na przykład troszeczkę. Chociaż za dużo jebania. Dobra, to mi się pomysł podoba.
Nie, a to jest, to jest kozackie moim zdaniem, nie?
Kurwa, strasznie fajny, taki masywny. Kurwa, no dzieło sztuki. I to na komputerku siedzisz, sobie wszystko projektujesz, kurwa. Nie czuć, że to jest mocniejsza jak seria, ja bym to wziąłem tak między nogi i, i chuja nie zgiąłbym.
Nie, nie, tego nie, nie. Weź mi tą trzysta siedemdziesiąt ten stworzeń.
U... Dobra, dobra, ze dwadzieścia stworzni miałem tam przywieźć, żeby te stożki wszystko tam pozgrywać.
No, bo tu było łatwo, a tam jest ta śrubka taka głupia i...
No jest takie chujostwo.
A nie chcę wam dawać łożyska sferycznego, bo...
Czy ja to chciałem wszystkich przeprosić, Powinien być u ciebie trzy tygodnie temu, prawdę powiedziawszy, żeby odebrać ten produkt, żeby to nagrać, ale mam też i swoje sprawy i...
Tak. Ale miałeś wyjebane.
No trochę tak, no kurwa, a jest, miałeś tego mi nie wyciągać z ust.
<laughs>
Chuj w dupę, lecę, zapierdalam przymierzyć.
Miałeś mi tego, poczekaj, wyrwane z kontekstu. Miałeś mi tego nie wyciągać z ust, chuj w dupę. <laughs>
<laughs> To już są kolejne ciekawostki odnośnie grubości tej, tej tulejeczki w tym miejscu, że jakieś tam testy niesamowite były robione.
Tak, tak. Tak, też, też no nie, nie jakieś niesamowite, nie było technologii kosmicznej. Ale tak, ta tulejka ma mniejszą średnicę od serii, jest malutka, bo oszczędzamy na masie, na przykład w Maździe to jest osiemdziesiąt sześć gramów na wahaczu.
Mhm.
<laughs> Uważam, że to jest dużo, osiemdziesiąt sześć gramów na wahaczu.
No tutaj osiemdziesiąt, tutaj osiemdziesiąt, no to, to dziesięć procent masy całego wahacza się robi.
I to się robi. Tak, ale, ale słuchaj, jak dawaliśmy ściankę dwa i pół tutaj, tej tulejki, nie?
A co? O, aha.
Ścianeczkę tutaj, to był taki problem, że mm, potrafił się ściąć ten kołnierz, szczególnie w terenówkach.
A, że przesuwało go na boki, go opierdalało.
I go ucinało, bo to działało jak nóż. I sprawdzali, sprawdzaliśmy to na prasie i chyba bodajże dwie i pół tony były w stanie uciąć, a jak tą szkla, ściankę zwiększyliśmy do czterech i pół, dziesięć ton przyjmuje.
No tak, tak, tak. To przepaść.
Więc jest, jest przepaść, więc też robimy coś, kurde, może cztery i pół, nie wiem, tyle co miało być, żeby nie ścinało, bo to gdzieś tam mamy zapisane w kompie, ja tak tych wszystkich...
Przepaść kurewska. I tutaj mamy cztery i pół milimetra już. O kurczę, jest tajemnica, ja już teraz powiedziałem cyfrę, to już jest tajemnica firmy, trzeba wypipkać.
Kurwa, tak, tak, jest...
Chuja, kurwy, kutasa wypipkać nie muszę, ale cztery i pół milimetra wypierdolę. Z bujaku, naprawdę już się żegnamy, kurewsko mocno, okropnie dziękuję. Nie wstydź się, też przeklinasz.
Kurwa, kurwa, chuj.
Ostatni raz, pa, cześć!
<laughs> Siema.